W sezonie drugim do gry zostało dodanych 4 bogów. Naszym zadaniem będzie zdobycie wszystkich medali oraz mitycznych przedmiotów w jednej grze. Sprawdźmy, czy nam się to uda. Przed nami jedno z najcięższych wyzwań, czyli zdobycie wszystkich medalionów. Co prawda, kiedy polecimy na każdą z tych miejscówek, zdobędziemy również wszystkie mityczne bronie. O ile jakaś nie zniknie w strefie. Więc po pierwsze musimy mieć bardzo dużo białego leczenia, w razie czego jakby ktoś tego nie zabrał. Także pierwsze, gdzie polecimy, będą to wojownicze włości. Tam zdobędziemy pierwszy medalion oraz zdobędziemy pierwszą mityczną broń. O ile wszystko pójdzie po naszej myśli.
Czyli pierwszym mitycznym bogiem, którego chcemy pokonać, jest Ares i powiem ci ciekawostkę, on ma chyba najlepszą broń, bo on ma karabin. Więc naprawdę bardzo nam się to w sumie przyda.
Ej, co ciekawe, leci chyba jedno duo, więc szybko zabierajmy rzeczy właśnie z tego domku, żebyśmy mieli cokolwiek tam na tej miejscówce. No i robimy im lekki dojazd.
Robimy im, widzowie, wjazd na chatę, ja już tutaj mam potki, mam kałaszka, mam pompę. Stary, ja już nic nie potrzebuję, idziemy na tego Aresa.
Okej, ja znalazłem skrzydła, znalazłem potki i tutaj gdzieś jest... O, jeszcze, a, tu jest szybka pompa, jakbyś chciał, ona jest mega OP, jak wiecie pewnie.
No, jeżeli jest jakaś fajna, a ty mam w sumie taką samą, więc weź sobie, żebyśmy byli oboje OP. I czy te chłopy w ogóle tam zlądowały? Bo ja ci powiem, że nikogo nie widziałem, co ciekawe.
Ej, no to ja proponuję, lećmy tam jak najszybciej. Ja sobie wziąłem soczek pod nogi, świecą mi się na pomarańczowo, chodzimy na tą lokację, no i musimy dzisiaj naprawdę wszystkich wyjaśniać, dosłownie wszystkich.
I musimy się też bardzo pośpieszyć, bo jednak 4 medale, chociaż w sumie, znaczy nie tylko 4 medale, bo jeszcze 4 bronie, tylko tak naprawdę ci ludzie z miejscówek mogą je zabrać, a my wtedy ich dojedziemy, więc może nie musimy się aż tak śpieszyć.
Dobra, słuchaj, ja zrzucam pierwszy posąg. Widzowie, ja przywołuję teraz bossa, a wy możecie zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę. I oczywiście sprawdźcie, czy nie wygasł wam kod Ewela w sklepie. Nie wiem, czy tutaj ktoś jest. Nie mam szczerze zielonego pojęcia. Tak, jest nade mną tutaj. Dobra, wyjaśniam go. Bum, bum, proszę bardzo, jeden leży. Siemanko, byczku, ty masz koronę, czy co? Ej, myślałem, że on ma koronę.
Ja wyjaśniam pomagierów, leży, trzeba szybko ich wyjaśnić, żeby ten Ares się pojawił.
Widzę drugiego. No, LOL! Ale piękna AWP, stary, wyjaśniaj sobie tam boty, a ja jeszcze zobaczę, czy tutaj jeszcze kogoś nie mamy.
Ej, dobra, widzowie, bardzo dobrze to wygląda, ogółem mega mi się to podoba. Chyba zrespiłem Aresa, tak, jest, mamy Aresa.
Czyli on będzie na swoim tronie, zróbmy to jak najszybciej, bo mamy jeszcze do wyeliminowania Zeusa, musimy o tym pamiętać. Jeszcze patrzę od drugiej strony, czy ktoś do nas tutaj nie podchodzi, ale chyba wygląda na to, że nie.
No, Ares, koleżko, padaj. Dobra, mamy pierwszego mityka, jeszcze 3.
Dobra, słuchajcie, mamy oczywiście tutaj, weźmy sobie snajperkę, weźmy sobie oczywiście medalion. Udało nam się pokonać pierwszego bossa oraz mamy pierwszą mityczną broń. I lecimy od razu na Zeusa. Stary, szukaj skrzydeł i musimy to zrobić jak najszybciej, bo on jest chyba jeszcze nie zebrany i być może tam, na tamtej lokacji będziemy mieli, no co możemy tam mieć? No oczywiście możemy tam mieć ludzi, więc musimy uważać.
Możemy tam mieć ludzi, ogółem ta miejscówka wydaje mi się największa i chyba ma najgorszy mityczny item. W ogóle powiedz mi, co ty sądzisz o mitycznym DMR-ze?
Ja myślę, że DMR jest strasznie wolny, ale jest za to bardzo mocny. Ej, ktoś mi się tutaj bije, dojeżdżam ich Tak, żeby oni nie dojechali później nas. Mam AWP, tylko bez celownika, co prawda. Oni weszli do krzaka, ja już ich podjeżdżam. Ej, ze skrzydeł ich walnę, dobra. Okej, i gdzie on jest? Dobra, widzę go, ale nie trafiłem go. Jest, raz, dwa, leży. I drugi z AWP musi siąść. Bum, stuwa. I jeszcze jeden, dobra, mamy to, mamy to, jest bardzo, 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 bardzo dobrze.
Rafa, ja wierzyłem, że ci się uda, stwierdziłem, że sobie polecę szybko na Zeusa. Jestem już przy jego bazie, tylko tak patrzę, czy tu nie ma ludzi, ale chyba nie. Idę strącić statuetkę.
Okej, to ty strąć statuetkę, a ja tu widzę po kimś lot, ty. Mam grom Zeusa, ej, grom Zeusa, dobrze, że ja o nim pomyślałem teraz. Możemy odznaczyć kolejny przedmiot, czyli grom Zeusa.
Ej, dobra, chłopie, ja już tu normalnie wyjaśniam tego Zeusa. Możesz przyjść mi pomóc, bo Zeus jest chyba najmocniejszy.
Ja powaliłem teraz jednego. Bum, bum, dobra, leżysz, leżysz, Sebix. Ej, Polacy tutaj, Polacy, dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, ty tam pokonuj Polaków, ja Zeusa jeszcze troszeczkę.
Ja tutaj dobiję sobie tego gościa, którego powaliłem. Ej, on nie miał nic, to był chyba bot.
Dobra, widzowie, bomba w Zeusa, elo, mamy to, drugi. Ty, co on robi? Co on w jakiejś kulce siedzi, chłopie? Ej, on się odradza?
Tak, bo on ma dwa życia, musisz o tym pamiętać. Ale jeśli tam nikogo nie masz, to ja tu jeszcze podjeżdżam jednego ziomeczka. Ta, widzę go, bum, leży. Dobra, stary, lecę do ciebie.
Rafa, czy ty przypadkiem nie przesadzasz z tymi killami? Co ty, chłopie, robisz?
No, takich ludzi pospotykałem, no.
Dobra, Zeus, no wstawaj, <laughs> wstawaj, gościu, na nogi. Co ty robisz? Aha, ale jesteś groźny.
Ej, dobra, to ja na tą chwilę wracam do skrzydeł, które tutaj sobie dopiero zostawiłem, bo musimy lecieć jeszcze po dokładnie te dwa, po te dwie rzeczy. W sensie po te dwa mityki.
Ej, dobra, jak ja następnym razem będę miał walczyć 150 lat, żeby zdobyć mityczny DMR, to ja dziękuję, widzowie.
Stary, ja już ci lecę pomóc, ty musisz załatwić sobie skrzydła. To jest naprawdę mega, mega ważne, żebyś miał skrzydła, ale widzę, że Zeusa pokonałeś. Bardzo dobrze. No to co, stary, ja czekam na ciebie, lecę do ciebie, zabieramy mityki, no i mamy to, i jeszcze ulepszona skrzynia i jeszcze goście. Słuchajcie, widzę, zabieram monety numer 2, w sensie medal numer 2 i DMR. Ej, ja zapomniałem, że muszę zabrać DMR-a, więc go zabieram, no bo musimy mieć wszystko, dosłownie wszystko. I jeszcze mamy flakonik, który możemy sobie też również zabrać. Zabieram go. Na naszej planszy możemy odznaczyć kolejny medal oraz mitycznego DMR-a.
Ty, Rafa, czekaj, bo tu ktoś się tłucze. Ta, bez kitu biją się tutaj. Ej, lecę im na plecy, walę im AWP, widzowie, tak robię. Dobra, podbudujmy się do góry. Jest jeden, leży 105. Ale jeszcze tam biegnie ziomek. Dobra, widzowie, ewidentnie forma snajpera dzisiaj jest.
Ej, słuchajcie, Zakrzak to jest mistrz AWP. Dawaj do mnie, stary, i lecimy po ostatnie dwa medale.
Czekaj, macy, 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 muszę z nich sobie zabrać, bo u mnie kicha. Oczywiście musiałem się 100 lat bić z tym Zeusem, no a on nie padał.
Ja wyskakuję, mam nadzieję, że paliwko nam się w motorze nie skończy i w ogóle spadamy totalnie na chłopa. Gościu, co ty robisz? Chodź tu.
Dobra, leży.
Wydaje mi się, że kolejnym miejscem, na które powinniśmy polecieć, są posępne przejścia. Bo jak widzicie, nie jest tam strącony jeszcze posąg, nikt nie rzucił wyzwania bossowi, my to zrobimy. Ale za to na zaświatach ktoś już zabrał mityka, więc będziemy musieli go dojechać.
Więc stary, jaki jest plan teraz? Plan jest taki, że robimy totalny dojazd. Ja już mam 3 mityki i ci goście, no niestety statuetkę nam zabrali. Będziemy musieli na nich uważać, ale Cerber jest jeszcze nie zabrany, więc być może oni będą chcieli tam wejść.
Słuchaj, no ja myślę, że jak będziemy mieli 3 mityki, to chłopaki będą się nas trochę bali i jak w nich wjedziemy, to rozjedziemy.
Ej, stary, nie wiem co masz, ale rób im totalny spam. Totalny spam im rób. No i nam nie pozostanie nic innego, jak zdobyć Cerbera. Ty, lód jest przed nami, oni tu gdzieś mogą być.
Mogą, mogą, mogą. Ja mam trochę mało ammo do SMG-ka, ale to nic, będę ich abupował. Ajajaj.
Stary, musimy wjechać na blisko. Dawaj.
Może wysadźmy tą stację.
Możemy wysadzić, bo ja mam tutaj, czekaj, raz, dwa i trzy. Nie widzę ich.
Są na dole, są na dole, biegają.
Biorę Zeusem i ich biję. Raz, dwa i... Aha, i nic. Dostał 40.
Na 80, 100, 103, 103. Dobra, wjeżdżam w niego.
Ta, ja drugiego biję, drugiego, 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 drugiego. Leży, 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 leży. Mam go. Okej. I drugi.
Jest, jest, jest. Nara, gościu, jest trzeci mityk, widzowie, to tu się dzieje.
Ej, złota pompa. Stary, to ty już musisz zabierać mityki. Ja tutaj się podleczę. Mi możesz dać medal, bo dobrze by było, żebym zdobył wszystkie medale. Trzeci medal mamy zdobyty wraz z mitycznym SMG-kiem.
A, bierz medal, bierz medal, stary, no i na Cerbera, tak? Na tego trzygłowego psa lecimy. Wyjaśniamy go i wygrywamy grę.
Tak, tylko ja nie mam żadnych apteczek. I tu jest najgorsza sprawa w tej chwili. No, widzowie, to nie jest takie proste. Zakrzak, czy ty masz jakieś białe leczenie, czy nie bardzo?
No właśnie, nie mam nic i teraz tak się zastanawiam, może ja poszukam białego leczenia i przylecę do ciebie na skrzydłach, czy lecieć z tobą?
Wiesz co, lecę na razie tak. No mam nadzieję, że znajdę tutaj na przykład jakieś bandaże, na przykład w tej skrzynce. Szukaj, szukaj białego, szukaj białego. Na razie Grom Zeusa zostawiam, jego już mamy oczywiście zaliczonego.
Ej, dobra, ja mam jedną apteczkę, ja zaraz ci to przyniosę wszystko. I po prostu ja stamtąd odlecę, żebyśmy nie zginęli.
Tylko gdzie jest ta statuetka? Dobra, statuetka jest. 69, źle to wygląda. A z nich poleci mięso. Okej, mamy... Ty, nie mam mięsa, dawaj mięso. Dobra, mam mięso. 4 mięsa mam, dobra, jest okej. Stary, zbieraj tam apteki, naprawdę, bo to może się źle skończyć dla mnie.
Dobra, luz, mam dwie apteczki, mam 5 bandaży, dolatujemy do Rafy. Masz tam tego Cerbera, czy jeszcze wilki klepiesz?
No jeszcze klepię wilki, ale dobrze, że te wilki tutaj są, bo gdyby nie te wilki, no to byłoby po mnie. I mam jeszcze 3 wilki kolejne.
Dobra, siemano, stary, jestem, masz tutaj, przyleciałem i od razu, patrz, wszystko działa, ja nie wiem, widzowie, jak ja to tak muszę.
Ja nie mogłem totalnie przyładować. Dawaj tego Cerbera, stary. Na maksa, na maksa, na maksa. I wygląda na to, że... O ty, co ty mi robisz, człowieku? Zostaw mnie.
Zabieraj, stary, sobie pompę i ja zabieram monetę. Było to mega ciężkie, ale udało nam się pokonać Cerbera. I jak widzicie, mamy wszystkie mityczne przedmioty zebrane. Teraz nie pozostało nic innego, jak wygrać grę.
12 osób do końca, stary. Ej, dawaj, robimy jeszcze 10 killi.
Ja nie wiem, czy wytrwam wraz ze strefą. Mam nadzieję, że tak.
10 sekund, a ty nie masz skrzydeł?
Zdążę, zdążę, zdążę. Jeszcze apteka tu na mnie czekała. No i to jest to, widzowie. Mamy dosłownie wszystko. Teraz, stary, wygrajmy tą grę. Naprawdę, wygrajmy tą grę. Czy wziąłeś pompę?
Wziąłem, oczywiście, że wziąłem pompę, mamy pompę, mamy SMG, mamy karabin i mamy DMR-a. No mamy, widzowie, wszystko. To jest niesamowite.
Stary, pokaż mi to do ekwipunku wszystko. Dawaj, pokaż mi to do ekwipunku, bo to będzie mocne, to będzie mocne. Dobra, na razie zostawiamy tak. Jakbyś sobie nie radził, no to ci z czegoś tam wyskoczę. Grom Zeusa mieliśmy, więc widzę, no mamy dosłownie wszystko zaliczone. Dosłownie wszystko.
Ładnie mi widzowie zabrał wszystkie rzeczy, nie? Tak fajnie miałem i mi pozabierał, no dziękuję. I wziąłem zlecenie na gości, są w tym żółtym kółku. Chodźmy może w tych kolegów.
Pod mostem i na moście. Na moście, goście, stary, dawaj. Ty, ale on dostanie.
Ta, tam powalony, powalony jest, powalony jest.
O! <laughs> Ten DMR jest dobry. 70. <laughs> Ale muszą być ci goście na mnie źli. I w ogóle ile my mamy fragów jeszcze w takim meczu, co jest grane?
Tak szczerze, to ja nie wiem, co tu się dzieje. Plecy, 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 potrzebuję pomocy. Ej, on tak stoi, jakby miał AWP.
Wiesz co? Możemy się cofnąć stąd, bo ja mam Grom Zeusa, mam dosłownie wszystko. Chodźmy stąd, stary, chodźmy, chodźmy.
O, ale bym zrobił akcję życia, nie? Połamałbym nogi na odcinku w takim momencie.
Nie no, teraz to nie możemy strollować. Dawaj, stary, bo ja nie mam nic do leczenia. Ja muszę się tutaj ogarnąć. Nie wiem, gdzie masz tych gości. Oni są chyba nad tobą, nie?
Ta, oni byli nade mną i prawie mnie pokonali.
Oj, oj, dobra, dostał 70. To wcale nie jest takie złe, stary.
No w sumie to jest taka AWP, której nie trzeba przeładowywać.
Trzeba uważać, bo oni mają ten, wiesz, mają dosłownie wszystko. W sensie mają AWP, <laughs> czyli mają wszystko.
No ja powiem wam tak, widzowie, AWP to jest coś, co psuje nam zazwyczaj wszystkie mecze, więc musimy ich raczej dojechać na blisko. To będzie mniejszy random i mniejsze ryzyko.
Tak, ja też proponuję, zróbmy w ten sposób, że weźmiemy, podzielimy się tymi mitykami, bo ja ich mam dosłownie za dużo, a muszę mieć cokolwiek do leczenia, więc wjedźmy sobie może na tą lokację. Zamówmy sobie zrzucik na za chwilę. Proszę bardzo, zamawiam zrzut i stary, masz tutaj to i to tak jak było.
Ale teraz to piękny dar mi dałeś, to mi się podoba, widzowie, wygląda to pięknie. Ciekawy jestem w ogóle, gdzie jest ten piąty ziomek, no bo dwa duo, ale co robi ten piąty? Chłop pewnie kampi.
Ja potrzebuję jakieś leczenie jak najszybciej jeszcze. Dobra, mam dużą potkę, są splesze dla ciebie, jeśli byś chciał. Ej, i mam jeszcze małe Dobra, biorę małe potki. Jestem ciekaw, jak ja wyglądam na ekranie, w sensie na minimapie, jak to wszystko wygląda.
Ja niestety nie wiem, dlaczego nie widzę tego, byłoby spoko, jakbym widział. Ty, ale w ogóle opisz, jak się gra, mając 4 medale, posiadając te wszystkie umiejętności dodatkowe.
Wiesz co, patrz, jestem teraz mega szybki, jestem mega zwinny, dostaję leczenie za fraga, mogę sobie wyskakiwać, mam skoki, no czuję się jak totalny boss tej miejscówki, w sumie tej mapy, tak bym to powiedział.
Ej, to jest potężne w takim razie.
Chłopie, a jak jeszcze zjem sobie jagódkę, która tutaj jest, to już w ogóle się dzieją cuda, pa, pa na to, pa, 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 bom, bom. No i to jest to.
Ej, czekaj, ktoś na mnie patrzył? Widziałem przed chwilą.
Ta, biegną, biegną, biegną i 70.
Ty, a co ten mój mityk? Czemu on nie trafia?
Taki mityk, <laughs> ale nie najlepszy.
Ej, może na blisko, może na blisko, co?
Chodź, chodź, bo jeszcze wiesz, nam walną AWP w momencie, kiedy my będziemy stali i to będzie niezbyt fajne.
Ej, ten Zeus jest niebezpieczny, ja nie mogę go używać, stary, bo jak dostanę awkę od kogoś, on jest w środku.
Tak, ja tutaj, wiesz co, nawalam w te ściany. Ej, miałem kroki, gdzie ten ziomek?
Nie mam zielonego pojęcia, wyskakuję do góry.
Chłopie, czy ty możesz przestać kampić? No, nie wytrzymię za chwilę.
Chodźmy do strefy, stary, przytrzymamy wszystkich w strefie. To jest ten pomysł. Słuchajcie, ja buduję sobie tutaj bazę, proszę bardzo. Baza jest wybudowana. Mam nadzieję, że ktoś za mną tam nie stanie na tamtej górce, ale tam może iść za krzak jeszcze wyżej, żeby nam nie zajęli. A ja tutaj będę obczajał, czy ktoś nam tutaj nie wychodzi.
Czyli mam iść wyżej, no dobra, pójdę, już tutaj się wybudowałem, ale widzowie, 2 na 2, czy my to zwyciężymy? No mam nadzieję, że tak.
Ale ja i tak nie mogę uwierzyć, że na przykład ten Cerber był niezabrany. To było mega kozackie. No i też na Zeusie nie było aż tak dużo ludzi, więc naprawdę, no sami zobaczcie na to. 4 medaliony, wszystkie nasze. A dokładnie wszystkie moje.
Ale wiesz, teoretycznie to nam pomogło, ale praktycznie to walczyliśmy nie z przeciwnikami, ale ze strefą, by zdobyć ten trzeci mityk, na przykład tego Cerbera.
Uważaj, stary, nie używaj tego. Goście przed nami wychodzą. Biję ich. Oni mają AWP. Oj, błysk, błysk, błysk.
A ja go biję w powietrzu! Dobra, gościu! Nie, widzowie, uważajcie, jak używacie Zeusa, leży.
Podejdź na blisko, a ja użyję... Oj, a ja użyję gromu Zeusa.
Czekaj, żeby nam się tam nie podnieśli koledzy.
Ja używam gromu Zeusa, tylko oni nie dostają z tego gromu. Podejdę może na blisko.
Podejdź, podejdź. Tam nie ma zona.
70 dostał. Ej, kończy to gromem, kończy to gromem, stary. I raz, i dwa, i trzy, bum! Dobra, widzowie, to jest to.